Cześć widzowie, witam was na znów nietypowym odcinku, bo mamy RAW AIR w DSJ4. Rozpocznijmy RAW AIR kwalifikacje do konkursu w Oslo. No to rozpocznijmy te kwalifikacje, a rozpocznie z Pius Paszke. Mamy fenomenalne warunki, 2 metry po narty. Pius Paszke już w powietrzu. Dobry skok Piusa Paszke. Pierwszy z Polaków to będzie Piotr Żyła, potem Stefan Hula. I jakiś Polak będzie skakał ostatni. Kamil zostani, Paweł, Jan Habdas i Dawid. Markus Müller rusza już drugi zawodnik dzisiejszych kwalifikacji. Razie skakał Pius Paszke, jak skoczy Markus? Oj, chyba lepiej skoczy, bo łapie to noszenie, choć upadek! <clears throat> Mamy pierwszego reprezentanta Polski, trzeci numer startowy Piotr Żyła. Czy będą się liczyć Polacy w walce o RAW AIR? Piotr i będą bardzo daleki skok Piotra Żyły. 130 metrów. Bardzo można się cieszyć. Konstantin Schmid już ruszył. Czwarty numer startowy dzisiejszych kwalifikacji w Oslo. Konstantin! Oj, płasko tak wyszedł z progu, to nie może się udać i będzie to trzecie miejsce. Zobaczymy. A my mamy już drugiego reprezentanta Polski. Stefan Hula! Na Zakopane nie jedzie, bo jedzie Aleksander Zniszczoł. Ale że Janek Habdas jedzie, to się dziwię. Trzecie miejsce, dobra nota. Na razie dobrze to może wyglądać Mariusz Lindvik, pierwszy z gospodarzy. Lecz wyruszył Lindvik. Może być groźny, ale takim błędem to zobaczymy, czy będzie groźny. No nie, będzie na miejscu drugim. Piotrek Żyła się utrzymuje. Anze Lanišek, takie wiatr był na 2 metry, a teraz już słabnie. Anze Lanišek może pomieszać nam w tym konkursie, ale nie pomiesza, bo to będzie trzecie miejsce. Nota 134 dziesiąte. Na razie to nie wygląda bardzo. Na razie to wygląda kolorowo dla Piotra Żyły. Stefan Laje! Oj, trochę za wczesne wyjście z progu Stefana Laje. Zobaczmy, czy to będzie skok przed Stefana Hulę. <clears throat> Nie, jest za Stefanem Hulą. Dominik Peter, pierwszy ze Szwajcarów. Wyruszył Dominik Peter, czy mu wyjdzie ten skok? Dominik Peter daleko, to będzie trzecie miejsce. Brawo, ale 1 dziesiąta za Mariusem. Yukiya Sato. Nieudany ten sezon dla Japończyków, szczerze powiem na razie. Ale Yukiya był drugi na planicy 21-22.
No, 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 nie, no nie, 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 nie. Szóste miejsce. A po nim drugi Japończyk Ryoyu Kobayashi. Już 11. numer startowy. Ryoyu! Kobayashi, oj, krzywe wyjście z progu Kobayashiego. No, hu, hu, hu. Oj, Roju, to teraz tak grozą powiało. Pierwszy z Ukraińców, Witalij Kajliczenko. Oj, za wczesne trochę wyjście z progu Witalij Kajliczenka. Słaby skok. Kevin Malcew. Dostał się do 30 w Innsbrucku, brawo, ale to już jest po TCS-ie. No właśnie, jak se poradzi Kevin Malcew? Uuuuhuhu! Poradził sobie dobrze, bo odskoczył najdalej. <clears throat> Ale Żyły nie przeskoczy. Stefan Kraft. No czyli ten, kto teraz skoczy, będzie... Wiecie, ten, kto teraz skoczy, będzie zakwalifikowany do konkursu. Piotr Żyła w pierwszej serii. A teraz mamy zwycięzcę naszego turnieju czterech skoczni, którego nagrywałem. Johann Andre Forfang. Ani razu nie stojąc na podium. No, będzie ciężko. Pero Prevc. Laniszek tylko jest w formie. A czy Pero będzie? Zobaczmy, ten skok mu chyba wyjdzie. Bardzo dobry skok Pero Prevca. To jest drugie miejsce z awansem. Marius Lindvik. A Kilian Peier. Zobaczmy na skok Kiliana Peiera. Kilian Peier. Oj, tak wachnął trochę nartami, ale Kilian Peier. Jest to skok z awansem, bo to jest fantastyczna nota. Pierwszy na liście oczekujących Dominik Peter, a teraz Žiga Jelar na rozbiegu. Był zwycięzca Pucharu Świata w lotach. Pamiętamy. O teraz... No nie, nie, nie. To był słaby skok. Jest nawet za Stefanem Hulą, która jest 11, no daleko od awansu. Naoki Nakamura! Nie wygląda to kolorowo na razie dla wszystkich, ale zobaczmy na Naokiego Nakamurę. Oj, Nakamura będzie liderem! Będzie liderem, bo to jest 133 metry. Brawo! Nakamura przed Żyłą, a teraz Markus Eisenbichler, który w ostatnio nie jest w formie, ale czy się przebudzi? Na RAW Air Markus Eisenbichler! Uuu, poszarżował! Poszarżował! Siódme miejsce to jest z awansem. Markus Eisenbichler ostanie z awansem. Dobra, nie będę wam zdradzał, jak jeszcze nie na YouTubie ten odcinek, więc nie będę zdradzał, co ten Turek zrobił. I dobra, nawet wyjście z progu jak na tego Turka. I dobry skok!
Co? Turek przed Żyłą! No Michał Aleksandra Super, no nawet oryginalny strój to jest DSJ. No tak, skok nie może być dobry. Choć warunki go poniosły w okolicach punktu K, ale to jest 18. miejsce. I tu Nousiainen, który nie jest w formie, ale potrafił na mamutach w Oberstdorfie poszaleć. Jak se poradzi? Eetu Nousiainen. Vilho Palosaari jest nawet lepszy od Eetu Nousiainena i Eetu se radzi! Eetu se radzi! Bo skakuje na trzecie miejsce. Oj, Żyła zaczyna nagle spadać, ale <clears throat> nie spodziewaliśmy się tego, ale dobra, przeżyjemy. Jan Herl! Oj, dobrze wygląda to Janek. Herl będzie liderem. Herl obejmie prowadzenie. Pół metra za rozmiar skoczni skoczył Jan Herl i jest liderem! Hula jest raz, dwa. Piąty na liście oczekujących. Timi, czy rozpoczynający ten konkurs Pius będzie w konkursie? Zobaczymy. Timi Zajc! Oj, chyba Pius Paszkę. Chociaż wyustabilizował tą sylwetkę. No nie rozumiem. Timi Zajc. No Piotr spada, ale awans ma Alex Insam. To może być skoczek, to może być skoczek. Na koniec się zobaczymy, jak w lotach Vikersund im pójdzie, a teraz Alex Insam. Oj. No nie. Nie wyszedł mu ten skok. Kenji Sato! Nie ma tego udanego sezonu w wykonaniu Kenjiego. I nie zaliczy tego też, bo za wczesne wyjście z progu Kenjiego i to jest najsłabszy skok. Nuta nie. Vilho Palosaari! Bardzo dobry konkurs on miał w Garmisch. A jakby co, ja specjalnie tak robię jak na umiejętności tych zawodników, że tak za wcześnie, nie? A nie, że mam tak, o mi się trafiło. Palosaari w konkursie! A teraz Amerykanin Casey Lor. Casey Lar. No właśnie, i to też specjalnie popełniłem. No właśnie, krótki skok. Takie będą w realu robić. I to jest no. Znowu tak. Daniel Ladry Tade! Faworytami nie wiemy, kogo oznajmić na zwycięstwo w RAW AIR, ale ja oznajmiam Jana Herla. I Tandego też, bo to jest fenomenalny skok Daniela Andre Tande. Ale ta top piątka ma największe szanse. No i w ciąglu, no może nie, ale Decker din, Decker din, Decker, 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 Decker. Din. Oj, takie dziwne wyjście z progu, ale czy Decker będzie miał kwalifikacje? Nie ma.
A nie, bo Stefan Hula jest. Ty, Stefek Hula jest pierwszy na liście oczekujących. Da Giovanni Bresadola, Bresadola, da Giovanni Bresadola, Bresadola. Giovanni, dobre wyjście z progu, Giovanni Bresadoli! Bresadola, fantastyczny skok, ale choć ktoś już jest za Piotrem Żyłą. Arti Aigro! Jak se poradzi Estończyk! Arti Aigro! Oj, dobrze to wygląda! Fantastyczny skok Arti Aigro! Daniel Wasiliew! Daniel Wasiliew. Oj, pasywnie po wyjściu z progu i Wasiliew. No nie, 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 ma szans na awans, choć nie ma awans! A w ogóle Stefan Hula jest w tym konkursie? Nie. Filip Aschenwald! Zobaczmy, jak mu pójdzie. Filip Aschenwald! Oj, spóźnia wyjście z progu, ale to da mu awans, jak na razie powinno mu dać awans. Daje mu to awans. Robert Johansson! Johansson, dobre wyjście z progu, ładna sylwetka i daleko! Johansson z ex aequo z Arti Aigro. Władimir Zugrawski pod Grzegorza Sobczyka oczami się uczy Władimir. Władimir! Takie nie wiemy, czy to wyjście mogło zasługiwać na oklaski. No chyba nie, bo to będzie... No to jest miejsce za Piotrem Żyłą, który dał dobry skok. Dawid Kubacki! Przerobiony Kubacki, jak widać. Przeze mnie ma ładnie przerobiony strój na ten z Realu. Skacze dobrze, choć to jest 13. miejsce. Marusiak. Chyba niezadowolony Dawid z tej próby. Jest za Piotrem. Oj, Marusiak, Marusiak, Marusiak. Choć dobrze, ale Marusiaka te warunki poniosły. Ale tak w ogóle pytanie. No nie, no Stefan Hula jest nadal pierwszy na liście oczekujących, co się dziwić. Mackenzie! Oj, za wczesne wyjście z progu Mackenzie'ego. Raz mu wyjdzie skok, raz mu nie wyjdzie i ten mu właśnie nie wyszedł. I czy Stefan? Tak jest! Stefan Hula w konkursie, ale pierwszy na liście oczekujących. Radek! Rydl! Oj, trochę za wczesne, ale Radek Rydl ustał, ale poszarżował tym skokiem. Christopher Eriksen Sundal.
Chociaż przez te szarżowania niektórymi zawodnikami aż już źle wychodzę z progu. Uspokaja Eriksen swoją publiczność. Niko Kito Saho! Niko Kito Saho! No i trochę błąd Niko Kito Saho. Oj, dobry skok. Halvor Engry Granerud w realu zdobył Złotego Orła. No tym razem nie zdobędziesz RAW AIR chociaż. No, będzie za Kubackim. Co się dziwić, Kubacki w ogóle który jest? Stefan 32, a 16 Kubacki. No mam Preut, który w poprzednim sezonie właśnie się pojawił na Oslo dopiero. W kwalifikacjach chyba, a nie w pierwszej serii, bo ja kwalifikacje nie oglądałem, no tak. No i właśnie, Domen krzywo wyszedł. No nie zakończy się jego przygoda tak na RAW AIR. Ale jeszcze będzie walczył. Michael Hayböck, 46 numer startowy. Ale Michaela stać na wiele dobrych skoków. Michael Hayböck. Oj, krzywe wyjście z progu Hayböcka. Ale pożyłuje. A i to będzie miejsce za Piotrem. No to na pewno. Piotr Żyła na razie 10. A dalej Andrzej Czacina. Czacina, Czacina. Oj, za słabe wyjście to było z progu Czaciny. No właśnie, Czacina. Słaby skok, no tami może. Coś tam da radę. Janek Habdas! Dobry skok Janka! Tuż za Piotrem Żyłą! Bednik Jakobsem. Hegli! Hegli, Hegli, Hegli! Też się pojawił chyba w Rower, no. A teraz czy nie zakończy zmagań na Oslo? Oj, może zakończy. No nie, nieudany to był skok. Andreas Wellinger! O, dobre wyjście z progu Andreasa Wellingera. Andreas Wellinger! Daleko! Ustał to! Drugie miejsce, brawo! Jan Herl nadal liderem. A jeszcze z Polaków 11 Piotr Żyła, który odbył to trzeci numer startowy i dobrze się trzyma jak na taki niski numer. Manuel Fettner. Uuu, dobry skok, ale będzie za Polakami, no właśnie. Gregor Deschwanden! Czy trafi w Courchevel? Miał bardzo udane letnie Grand Prix, ale to było letnie. A teraz jest tu, rozdziela... Nie, jest przed Polakami. No właśnie, przedostatni z Polaków, Paweł Wąsek.
Macie se Polacy radzić dobrze na RAW Air, ale takimi skokami jak zademonstrował Paweł, nie da się radzić, no. To jest awans, ale no na odległym miejscu. Anti-Alto! Ostatni chyba z Finów i Anti-Alto będzie, no tak powinni skakać Polacy. Ostatni z reprezentantów Polski też z przerobionym kaskiem. Kamil Stoch! I to jest daleki skok Kamila! On trzyma formę! Jest 11, jest najlepszym z Polaków. To są tylko kwalifikacje. Laura Kos! Które mnie już trochę męczą, ale to jest Lovro. Kos! To będzie słabiej od Kamila, bo to widzę. Widzę to. Ren Nikaido. Oj. No nie tak to miało wyglądać. Nikaido, Nikaido. Oj. To zostanie z awansem, bo tak jestem. Boyd Klausin sam. Warto wiedzieć. Irfan Muhammad Sintmar. Turczyk. Pierwszy se poradził. A Sirtman. Oj. No nie wyszedł mu ten skok, jak ja już wcześniej wam zdradzałem, że takimi słabymi będę tak psuł skoki. Daniel Czofenik! Warunki dobre są w kwalifikacjach. Oj, spóźnił Czofenik, oj, spóźnił tymi moimi już zabawami. I to był słaby skok, ale awans ma. Sabilża Muminow. Nie spóźnię skoku. Sabilża Muminow! Oj, trochę krzywe wyjście z progu Muminowa. Udało mu się! Co dziwne, ale... Karl Geiger! Karl Geiger, Geiger. Karl Geiger. Niech se powalczy, bo to jest Oslo, ale to jest słaby skok! Jurshiro, Jurshiro, Jurshiro Kobayashi. Jurshiro, Jurshiro, Jurshiro Kobayashi. Kekon kończy nam te kwalifikacje fenomenalne, fenomeno emocji. Francesco Kekon! Nie by było, gdyby się zaawansował. Awansuje się. I tak kończymy te kwalifikacje. Jan Hirsche z Andreasem Wellingerem, Artiegro i Johanssonem. Najlepszy z Polaków Kamil Stoch na 12. miejscu. Piotr Żyła 14, Jan Habdas 15, 23 Dawid Kubacki i jeszcze Stefan Hula 45. Tak kończymy.
Aż. Nie rozumiem? Dziękuję wam, że byliście, widzowie. 51 mamy. Bo jeden tam z upadkami. Do zobaczenia na pierwszej serii konkursowej pierwszego RAW AIR. Cześć!